Dzień dobry Państwu, Michał Wojcieszek, firma Yara Poland. Spotykamy się na kolejnej edycji konferencji borówkowej tutaj w Ożarowie Mazowieckim. Jak co roku mamy dla Państwa w ofercie rozwiązania nawozowe dla uprawy borówki. Oczywiście kolejny rok polecamy nasz sprawdzony produkt Superba Blue, którym jest, jest dedykowanym nawozem do fertygacji, właśnie żeby ta borówka rosła właściwie, szczególnie tutaj na początku sezonu dostosujemy to jako bazę do naszego nawożenia i na tej podstawie opracowujemy resztę programu nawozowego. Najczęściej jest to uzupełniane przez kristalon brązowy i dodatkowo kalcinit, czyli tutaj saletra wapniowa, aby być tym źródłem wapnia. Oczywiście też staramy się uzupełniać to o kolejne produkty. W zeszłym roku tutaj na konferencji borówkowej miała również premiera naszego nowego produktu, który był dedykowany nie tylko do borówki, ale głównie na borówce się skupialiśmy i była to Yara Vita Leotrak, czyli zawiesina kwasów humusowych w celu poprawienia kondycji gleby. Szczególnie polecaliśmy to tutaj do plantacji, które były już uprawiane od wielu lat, gdzie gleba jest zmęczona i tak naprawdę tutaj widzieliśmy najlepsze rezultaty stosowania z tego produktu. Myślę, że dobrym tutaj cechą tego produktu jest to, że możemy bez problemu stosować go w fertygacji, czyli jest to rozwiązanie nawożeniowe, które musi być stosowane w borówce, jeżeli chcemy osiągnąć dobry plon. No i tutaj stosowanie właśnie leotraku w fertygacji jest łatwym rozwiązaniem. Dawki też nie są duże, czyli to jest trzy razy po pięć litrów w sezonie, natomiast te rezultaty są bardzo dobre w naszych doświadczeniach i także u innych producentów udało się uzyskać wzrost plonu o dziesięć procent w porównaniu do naszego standardowego programu fertygacyjnego. Dodatkowym aspektem, na który chcemy jeszcze zwrócić uwagę, jest jakość owoców i tutaj w przypadku, jeżeli mówimy o transporcie, o wzmocnieniu tej wytrzymałości mechanicznej i trwałości tego produktu później w sklepach czy, czy u końcowych odbiorców, pracujemy właśnie nad wzrostem i poprawą jędrności i tutaj zastosowanie Yara Amplix Actisil, czyli roztworu tego kwasu krzemowego, który jest stabilizowany choliną, daje gwarancję poprawy tej jędrności, czyli ten krzem w postaci kwasu ortokrzemowego jest wbudowany w roślinę, wzmacnia tą jędrność, wzmacnia ścianę komórkową, dzięki temu mamy lepszą trwałość i te owoce są naprawdę zarówno pod względem wyglądu, jak i parametrów tutaj innych jakościowych, także sam konsument jest w stanie odczuć, że ten owoc jest najwyższej jakości. No i oczywiście ten Actisil stosujemy w opryskach dolistnych dwa trzy razy w sezonie w dawce litra na hektar. Takie rozwiązania, które mamy pewność, że Państwo naprawdę odczują skutki ich stosowania, jeżeli wprowadzą Państwo do ich programu. Jeżeli Państwo mają jakieś pytania, służymy oczywiście naszym doradztwem. W tym roku wprowadziliśmy dodatkowo, żeby Państwa wspomóc, serwis analityczno-doradczy, który też tutaj był już wspominany na webinariach prowadzonych z Jagodnikiem. Dostępny jest pod adresem sad kropka yara kropka p l. Mają Państwo możliwość zarejestrowania się, wykonania analiz gleby, analiz wody, na podstawie których wykonujemy Państwu pełne, rozbudowane zalecenia nawozowe do borówki, ale także nie tylko do borówki, także zachęcamy do skorzystania. Jeżeli Państwo mają pytania, jakieś wątpliwości, to oczywiście zachęcamy do kontaktu.